Hello there wszystkim, więc tak. Ostatnio, czekajcie, może wyłączę im szkolenie, a nie, jeszcze 7 dni, dobra. Dlaczego nie jest października, jest wrzesień tutaj na mapie? Dlatego, że zwaliłem. Już zmęczony też nagrywałem pod koniec. Już nie ogarniałem, co robię, więc ostatni autosave nie wczytałem, tylko jeszcze wcześniejszy, żeby ogarnąć jedną rzecz odnośnie tego, że miałem... Za pierwszym razem to zrobiłem, za drugim jakoś olałem zupełnie. Pucz, on jest ważny, a ja go sobie przypadkiem zablokowałem, robiąc to. Już jak widzicie, w ogóle trochę inaczej poszedłem, bo... Znaczy inaczej, no to dokładnie tak samo w sumie, tylko wróć, sierpniowy wczytałem, ten najstarszy, żeby ogarnąć, bo musiałem ogarnąć, kiedy zrobiłem Rockefellera przypadkiem, a tego się nie robi. I dlatego wczytałem wcześniejszy zapis, żeby to naprawić po prostu. Bo nam blokuje całe drzewko związane z Zebriką, bo to nie jest nasze drzewko przecież. Dlatego się dziwiłem, że coś tutaj jest, że tu to się zgadza, że jakieś walki graniczne, coś tam Los Pegasus. Las Pegasus. A coś mnie tu dziwiło, że jest nie do końca tak. No i dlatego, że <laughs> powinniśmy mieć zupełnie inne drzewko. A przy okazji, jak wczytałem, to stało się coś ciekawego. Bo właśnie mnie poprosili o... Co tutaj? O jedzenie. I oczywiście im pomożemy. Niech mają sobie wesołe żarełko, bo potrzebujemy ich, żeby przeżyli. Może tym razem przeżyją, bo tam chyba w październiku zniknęli nagle z mapy i się głowiłem, o co chodzi. Ich Equestria wcieliła, bo zwrócili się do nich z prośbą o pomoc. No ale nie ma co czekać moim zdaniem i powinniśmy jak najszybciej działać. Więc czekam jeszcze, tylko to się skończy. Może ja nie pamiętam, czy ekonomię, czy coś powinienem zrobić inaczej, ale musiałem trochę rozegrać mój fragmencik. Coś mi się wydaje, że... Nie no, mam kontrolę nad wszystkim chyba. Czekajcie, czy ja dobry zapis wczytałem? Nie mam? Mam. No i tu też mam, to już się zgadza, dobra. To jest <laughs> dobry zapis czytałem, byłby przypadek, jakbym czytał zły, ale no. Przestańcie się bawić. I teraz tak. O. Zrobimy bizony, zrobimy przewrót. W ogóle trzeba zrobić, żeby Rockefellera mieć, to się dowiedziałem, że trzeba chyba zrobić, czekajcie, coś tu było. Tak, właśnie, że tylko ci lojalni mogą mieć. Bo to chyba jest w ogóle jeszcze inna ścieżka robienia przewrotu, ale nie jestem pewien. Natomiast no tutaj jest Rockefeller i to jest to drzewko, które chcieliśmy, bo on ma zebrikę, kolonizacja, to chciałem pokazać i to jest ścieżka, której nigdy nie grałem, tak szczerze powiem. Dlatego mówię, przyzwyczaiłem się do tej i myślałem, że to jest wszystko ok, a to nie jest wszystko ok.
To olejemy, to... Potem polecimy po... Patrzcie, jeden research slot, drugi. Będziemy mieli 5 ich. Jak dobrze obliczyłem. Ja to chcę po prostu. Dobra. Jeden problem z głowy, drugi problem z głowy, jak to mówią. Lecimy robić armię. Teraz armia, a w międzyczasie, ponieważ jest minusowy nawet polityczny ten przypływ, to myślę, że możemy zrobić sztuczkę o nazwie przewrót. Dobra, może nie zdechną, a my zdążymy zrobić przewrót. Zbieramy na to oczywiście i na lepszą ekonomię, bo jest coraz gorzej. I proszę. <clears throat> Przewrót daje nam to, że frakcja Rockefellera staje się tą główną frakcją to było Columbia Party of Appaloosa. A Rockefeller też jakby i tutaj będzie teraz ten ziomek jako frakcja. A, i chyba nie dałem. No tak powinno być. No. No i super. Który tu mamy już. A, tu już robiliśmy kory, dobra. Aha. Tak, o widzicie jakie zmiany. Siup. I teraz rządzi Rockefeller. Trudno. I zobaczcie, zmieniło nam się tylko to drzewko. Ale od razu robimy to. Crash. W ogóle... Czekajcie, bo coś tam było o tym... No nie pamiętam, ale chyba było. Co ja teraz robię? A, armię robię. Dobra. Armię zrobimy. A, w ogóle mam ten tryb książki. Właśnie. O, to mogę w ogóle pokazać wam, co się dzieje. Możecie sobie zapauzować i przeczytać. I tu macie odnośnie Perły Południa, tej przemysłowej. Tu macie odnośnie Dodge City. Możecie sobie na spokojnie czytać. I tu macie historię Appaloosa, tak? Appaloosy. To są starzy południowcy, to są nowi południowcy, to jest serce przemysłowe. Więcej informacji nie ma, ale jeszcze to możemy w sumie. Nice! 1000... O, 1000 Pony Powera dostajemy, no nie widziałem tego nawet. Nie wiem, czy to zawsze, czy teraz. Po przewrocie w sensie, że... No i tutaj też macie historię tego i tyle. No więcej nas nie będzie interesowało tak chyba bardzo. City of the Moon tu jeszcze, że lojaliści siedzieli.
Tu macie, o, City of the Sun, Piramidą Słońca, a tu macie <clears throat> miasto Baltimore. Tyle. I więcej terenów nas nie będzie na północ chyba interesować póki co. Jest dużo do czytania, mi się nie chce. Natomiast to jest coś nowego, co zobaczyłem. I tego nie czytałem w ogóle. A moim zdaniem nawet warto. Bo to jest dość ciekawa historia. Szczególnie, że no, idziemy do Zebriki potem, czyli w te tereny. <clears throat> Zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo w sumie za pierwszym razem to wygrali nie monarchiści, tylko republikanie i to ogłosiło niepodległość i dla nas to jest good, a jak będziemy mieli się bić tam z tamtymi, to będzie przewalone. Ale dobra, skupmy się na najważniejszych, czyli osłabieniu naszych wrogów. Zaczynając od Celestynków. W sumie jak ich ograniczymy, to dostaniemy więcej powera. Tego, political powera. Ojoj. Ło, Canterlot na chwilę zajęli w ogóle. Na chwilę albo na stałe. Ale zdechli ci, Celestylni i przysłali prośbę o pomoc właśnie. Ale już za późno dla nich. Ej, to będzie zarąbiste, jak to ogarniemy. O, to nie jest fajne. Minus 10 political powera. A tu mamy plus, więc się zeruje. Stabilkę, support dostaniemy, a tutaj stabilkę i... O, dobre rzeczy. My wiecie co? Możemy do 24 dociągnąć dywizji. I nie dwie, nie trzy. To będzie 6. Czy wy macie coś ciekawego, ziomki? Nie. Z tego Royal Armor możemy zmienić na... O, rewolucję. No, chyba pani Celestyna upada. Ale okolice Canterlotu ładnie się trzymają. Co się dzieje? Tylko to wybuchło serio i to jak komuniści to długo nie przetrwają. Chyba że będzie druga rewolucja jakaś jeszcze. W sensie trzecia w sumie to jest. Ale no. Tu cisza przed burzą. Archon wygrał? Eros. Dobra, lecimy czym prędzej. Bo ja chcę jak najszybciej tą wojnę graniczną. Na pewno ten odcinek jeszcze będzie miał wojnę graniczną. Ja już to wiem po prostu. Bo musimy to zająć i się na północ wywalać. O.
Brooklyn. Lol, Manhattan.
Magic makes us strong.
Będzie zrobili taka ala Ameryka. No ale Equestria pada dość szybko i mocno. Jak to wygląda obecnie ta wojna? Uuu, mocno przegrywają. A solarni jeszcze nie wybuchli. Więc chyba już nie wybuchną. Wow. Dobra, to weźmiemy na pewno to. I od razu w to lecimy. I może Skyfall się zaraz uda, chociaż myślę, czy nie oszczędzać tych punktów, bo nie pamiętam, ile kosztowała wojna graniczna. Jak okaże się, że 100, to kiepsko.
Ponies at the ready.
Dobra, ździebko może przesadziłem.
Move out!
Jak nasze tory wyglądają jeszcze? Zobaczę. Pociąg z pancernej przyjaźni. Po prostu jak widzę te pociągi, co teraz jeżdżą, to tak śmieszą one. Ale są fajne, naprawdę. <clears throat> O, to jest spoko. To też jest spoko. O. Ej, naprawdę, to jest najlepsza ścieżka chyba, żeby się wybronić przed nimi. Teraz tak. Ja chcę iść w sojusze od razu. Nie! Ale uda nam się, czy nie uda nam się? Możemy nadal, super. Co? Serio się zablokowało, bo nie ma Equestrii. Bez sens. A, changelingi muszą respektować naszą niepodległość, super. Boże, ale porobili głupoty naprawdę czasem, mi się wydaje. Dobra, spróbujmy tak zrobić.
Keep it up, every pony.
Może się uda, zanim ktokolwiek przyjdzie.
Pin them down.
Albo da nam kiepskie jednostki wroga. Szybko wygramy to.
Our lands must be preserved.
Może nie dojdą? Jest, udało się. Nie doszli na czas.
Ponies at the ready.
Hello there.
Ponies at the ready.
XD. Jak się sprężymy, to możemy jeszcze to drugie zająć bez walki.
Move out!
Dobra, ten pójdzie tutaj, a my możemy zaczynać. Siup, siup. Od razu?
Our lands must be preserved.
Bo nie mieli dojścia, dobra. Siup. Wy wszyscy tutaj.
Ready to do our part.
My to przerwiemy, a zrobimy to teraz. Jak Los Pegasus zajmiemy, to będzie lepiej. O, Skyfall zaakceptował, super.
Ready to do our part.
Jacy znowu lojaliści? Już wybiliśmy wszystkich chyba, halo. A to możemy akurat na spokojnie zrobić. Ile wy macie dywizji? Trochę. <clears throat> Trochę dużo. Dobra, my musimy na pewno tutaj kolej skończyć. A, jest tu dociągnięte. Zarąbiście. Lul. To co, po konstytucjonalistach teraz będą umierać ci? Zaraz, czy oni zarąbali takim strefę? Ja pierdziu, oni się w tych walają i teraz ci im komuchy wybuchły. Macie armię? Macie. Wy macie większą. Dobra. Może to ziomki ogarną. Nie nasz interes, my się tam nie pakujemy póki co. Jak to się mówi, póki co mamy własne zmartwienia, na przykład to trzeba zacząć klepać. To jest 5% tańszy support i infantry. Nam się to bardzo przyda. O, co to za muzyczka się zaczyna? W ogóle chyba jest lekko za cicho, to pogłośnie, bo tak patrzyłem po nagraniach, że lekko za cicho, to może teraz będzie lepiej. Coś słyszeć będziecie. <clears throat> A, żeby dźwięki gry były ciszej niż moje mówienie, bo w niektórych grach to się bugowało i było tak, że głośniej było słychać to, co się w grze dzieje, niż mnie. I to było, pamiętam, same początki, ale zostało mi do dzisiaj, żeby lekko przyciszyć to jednak. Dobra, supporta robimy. 5 potrzeba, ta.
Jej. I teraz przydałoby się dogadać z nimi, ale to zaraz.
Ponies at the ready.
Co ja zrobiłem? Boże, schrzeniło się, czekajcie.
Answering the call. Ponies at the ready.
Ty chciałem zamknąć. I tym zrobić nową armię. 12, doskonale. Wszyscy są tak samo beznadziejni? Tak.
Neither snow nor rain can stop us.
I was zmienimy tymczasowo na południowców zwykłych. Nie stać mnie na nic lepszego. I teraz, żeby to dobrze zrobić, wszyscy podniosą się fajnie. Razem trzymają. To jest fajna sprawa. Kurde, ma dobre staty nawet, ale... Jest ryzyko, jest duże ryzyko. Nie wiem, czy teraz nie przesadziłem z tą muzyką. Chyba przesadziłem. I to tak chyba mocno przesadziłem, chociaż może mi się tak wydawać też. Mam słuchawki jednak na głowie, natomiast tak. To jest chyba najlepsza opcja. Tak patrzę po nich wszystkich. Dobra, przesadziłem lekko. O. Albo ta piosenka jest taka głośna. Zmieńmy. Tak, zróbmy to. Podziękujemy wam za sojusz. Szczodra oferta, ale myślę, że jednak się wwalimy w was. I to tak w trybie natychmiastowym. Boże, ona jeszcze? 2 dni? Ja już myślałem, że jeden. Dobra, i do boju.
Ready to do our part.
<clears throat> Ci osłaniają to fragment teoretycznie ważny, ale też nie do końca tak naprawdę. Zobaczycie. Właśnie, czy ja potrzebuję tutaj zrobić? Nie, nie potrzebuję dróg. Dobra. Dobra, to dla nas dobra rzecz. Przynajmniej nie taka zła.
Ponies at the ready. Answering the call.
Ty lecisz tutaj. O, wy się przebiliście, super.
Tactical retreat.
Wy lecicie tędy.
Magic makes us strong.
Też się tu wwalasz i tu odbijasz.
Answering the call.
Ty tędy, ty tędy.
Keep it up, every pony. Magic makes us strong.
Give them no quarter. Keep it up, every pony.
Stalingrad zjadł Our Towna? No zjadł. Kto tu rządzi? Sinister, okej. Dobra, czy ty nie miałeś coś odnośnie tej? Nie, ty nie miałeś Sinistera chyba. Czy miałeś? O! Musi być Sinister, żeby się dogadali. To będzie ciekawe, jak te dwa się zgadają, zaatakują tych. Zobaczymy, co się stanie. Byle nie brał Luny.
Advance. Give them no quarter.
Dobra, ładnie wam wszystkim idzie jako tako.
Ready to do our part.
Miło. Mamy życie. To na razie czekamy. Ale to mnie martwi, że się zablokowało, bo nie powinno. To się leje, to niech się leje. My lecimy w tego generała naszego na pewno.
Magic makes us strong. Ponies at the ready.
Dobra, ty, tak, ty.
Ponies at the ready.
Lecisz tutaj.
Ponies at the ready.
Wy lecicie tutaj. Ty możesz tu przyatakować.
Give them no quarter.
Jak bardzo straty ponosimy? Nie zginął nas 1000! A im 17 tysięcy, nieźle. Czy to nie są takie chojowe statystyki, bo tu jest ludność mniejsza na tym świecie, ale...
Ready to do our
Lul. Możemy zmienić, ale jeszcze poczekamy.
Pin them down.
Właśnie, bo to nie są nasze tereny, tylko okupowane, ta. Boże, ale na jednego naszego przypada 17 im zabitych. To jest naprawdę nieźle. Myślałem, że będzie gorzej. To jest dla całej armii czy dla komandosów? Dla całej, super. Co tu się stało?
Ja wiem, Wrocław zrobił drugą wojnę domową. Dokładnie. Ale się bro zmienił pewnie w demokratów i w komunistów zdążył się zmienić, bo księcia i tego zabili pewnie. XD.
Magic makes us strong.
Nie powiem, że pierwszy raz, ale dawno tego nie widziałem.
Answering the call. How do I hold a gun with hooves?
<laughs> Boże, ten tekst jest przezabawny dla mnie.
Pin them down.
Dobra, ale wiecie co? Będziemy chyba kończyć, chociaż może ten upadek jeszcze się uda.
Magic makes us strong.
Jak się sprężymy, to się na pewno uda.
Moving out.
A dobra, ty chodź tu, ziomek. Tu ich atakujemy, tu ich atakujemy, nie mają gdzie się naprawić.
Snow nor rain can stop us.
Tu też atakujemy. Jest, udało się.
Neither snow nor rain can stop us. Answering the call. Answering the call.
Jeszcze troszeczkę. Jest. I zanim się skończy dzionek, ile? My straciliśmy 4,5 tysiąca, oni 52. Brzmi dobry deal. Tak brzmi dobry deal. A my możemy po prostu do nich do sojuszu dołączyć? Nie możemy, dobra. Tylko jak będzie wojna, ale nas gwarantują i nie mogą usunąć tego, bo jest taka zasada gry. Brzmi dobrze.
Ready to do our part. Our lands must be preserved.
Brzmi dla mnie.
Ponies at the ready.
Dobra, będziemy chyba kończyć ten odcinek. Ja już porozdzielam sobie armię poza odcinkiem i widzimy się w kolejnych odcinkach. O tym to już będzie wszystko. Przypominam o lajkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu i cieszę się, że w sumie wróciłem do nagrywania. Mam nadzieję, że wam się podoba to też. Nie wiem, czy koniecznie te materiały, ale że wam się spodobają.
Ready to do our part.
O, musi dowodzić armię, żeby to było. Dałem w bambuku trochę zrobić, ale statystyki ma dobre. Nie jest ta osoba w ogóle może? Nie, to jest ta osoba. Ma +1 do tego i tego, tak, to się zgadza. Dobra. To na razie i widzimy się wkrótce. Hej!